L T V versus C A C, czyli dwa wskaźniki, które albo zniszczą, albo naprawią Twój biznes. Dla kontekstu, nazywam się Marcin Klupś, jestem właścicielem Maksize Growth, gdzie pomagam trenerom, właścicielom studiów treningu zbudować system regularnego pozyskiwania klientów, skalujemy ich biznesy, pomogłem już kilkudziesięciu trenerom, studiom treningowym, bla, bla, bla. Po ostatnie wyniki możesz wejść tutaj, natomiast nie o tym jest ten film. W biznesie, w biznesie istnieją dwie liczby, które mogą zadecydować o sukcesie lub porażce Twojej firmy. Celem jest, aby te liczby były od siebie jak najbardziej oddalone. Mówię tutaj o L T V oraz C A C. L T V, czyli Lifetime Customer Value, to wskaźnik, który mierzy całkowity przychód, jaki możesz uzyskać od jednego klienta w trakcie całego okresu jego relacji z Twoją firmą. Jeśli jesteś trenerem personalnym, ile średnio zostawia u Ciebie pojedynczy klient? Na przykład pobierasz opłatę tysiąc złotych miesięcznie za Twoje usługi. Klient płaci Ci przez dziesięć miesięcy, dziesięć miesięcy średnio, jego L T V wynosi dziesięć tysięcy złotych. Jednak załóżmy, że dodatkowo pobierasz opłatę jakąś rejestracyjną za dwieście złotych, a klient wydaje dodatkowo osiemset złotych na produkty lub usługi dodatkowe w ciągu tych dziesięciu miesięcy. Wówczas jego lifetime value, e, wynosi jedenaście tysięcy złotych. I najlepsze firmy nieustannie szukają sposobów na zwiększenie średniej wartości L T V. Robią to koncentrując się na trzech rzeczach. Po pierwsze, skłaniają klientów do płacenia więcej. Po drugie, zachęcają ich do kupywania dodatkowych produktów lub usług. I trzecie, utrzymują ich jak najdłużej. Teraz w branży fitness może to wyglądać tak. Siłownia oferująca treningi w małych grupach może pobierać sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie przy dwunastoprocentowym miesięcznym wskaźniku rezygnacji, czyli churn rate. Churn rate oznacza procent klientów, których tracisz każdego miesiąca. Jeśli rozpoczniesz miesiąc ze sto, ze stu setką klientów i stracisz dwunastu z nich, to Twój churn wynosi dwanaście procent. Teraz obniżenie tego wskaźnika, czyli churn rate, jest niezwykle ważne, ponieważ wpływa na jeden z trzech czynników zwiększających lifetime value, czyli retencję klientów, utrzymanie ich na dłużej. Jaka jest formuła na obliczenie średniej długości utrzymania klientów? Należy podzielić liczbę jeden przez miesięczny wskaźnik churn rate. Co dodaję? Jeśli Twój churn rate wynosi dwanaście procent, to dzielisz jeden przez zero przecinek dwanaście i otrzymasz wynik wtedy osiem przecinek trzydzieści trzy, co, co oznacza, że Twoja firma utrzymuje klientów średnio przez osiem przecinek trzydzieści trzy miesiąca. Jeśli Twój churn rate wynosi dziesięć procent, utrzymujesz klientów przez dziesięć miesięcy. Jeśli churn rate wynosi pięć procent, to średni czas utrzymania klientów wynosi dwadzieścia miesięcy. Jest to ogromna, kolosalna różnica. Omówię Ci teraz pokrótce case study gościa, którego średnia wartość życiowa klienta, czyli to lifetime value, w jego siłowni wynosi prawie dziesięć tysięcy złotych. Podczas gdy średnie lifetime value w tej branży to jest zwykle około tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych. Jak taka osoba może to osiągnąć? Skupić się na tym, aby jego kli-, klienci płacili wyższe opłaty, inwestowali w więcej produktów dodatkowych i pozostawali klientami znacznie dłużej. Ale jak on to robi?
Średnio jego klienci płacą około dwieście dwadzieścia złotych miesięcznie za członkostwo, za członkostwo, a kiedy uwzględnili, uwzględni się produkty dodatkowe, takie jak suplementy, suma ta wzrasta do ponad dwustu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie. Dodatkowo jego churn rate wynosi zaledwie trzy procent, co oznacza, że klienci pozostają z nim średnio przez trzydzieści trzy do trzydziestu czterech miesiące. I gdy pomnożysz trzydzieści trzy miesiące przez dwieście dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie, uzyskasz średnią wartość L T V wynoszącą dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt złotych. To jest bardzo dużo w przypadku siłowni na przykład. I teraz C A C, czyli Customer Acquisition Cost, to jest druga liczba i ona powinna zmierzać dokładnie w przeciwnym kierunku. Im bliżej zera, tym lepiej. Cost, Customer Acquisition Cost to jest koszt pozyskania jednego klienta. Czyli na przykład jeśli w tym miesiącu wydasz trzy tysiące złotych na reklamy, zapłacisz agencji dodatkowe dwa koła, za zarządzanie reklamami wydasz pięć stów na fotografa i pięć stów na prowizje sprzedażowe, łączne wydatki na pozyskiwanie klientów wynoszą sześć tysięcy złotych. Jeśli za te sześć tysięcy pozyskasz dziesięciu klientów, to Twój koszt akwizycji klienta, czyli po prostu pozyskania klienta, wyniesie sześćset złotych, bo sześć tysięcy dzielisz przez liczbę uzyskanych klientów, czyli dziesięć. I teraz jeśli pozyskasz tylko trzech klientów, no to analogicznie Twój Customer Acquisition Cost wynosi aż sześćset, wynosi aż dwa tysiące złotych. Teraz jak obniżyć, jak obniżyć koszt za pozyskanie klienta? Możesz obniżyć koszt pozyskania klientów, poprawiając reklamy, tworząc lepszą ofertę, ulepszając proces sprzedaży czy zdobywając więcej poleceń od obecnych klientów. I wszystko sprowadza się tutaj do kosztu za leada, czyli za kontakt, a następnie przy zwiększeniu konwersji leada na klienta. I teraz kluczowa różnica między L T V a cost per acquisition, a raczej cost, customer acquisition cost. Im większa różnica między tymi dwoma wskaźnikami, tym większy zysk. Bo jeśli Twoje lifetime value wynosi tysiąc pięćset złotych, a customer acquisition cost wynosi sześćset złotych, to różnica to jest tylko dziewięć, dziewięć stówek, czyli dziewięćset złotych. Ale jeśli jak w tym omawianym przypadku lifetime value klienta średnio wynosi dziewięć i pół tysiąca, a koszt za pozyskanie wynosi znowu sześćset złotych, to ile razy zainwestujesz te sześćset, mm, sześćset złotych? To jest pięćset dolarów, ale sześćset złotych. No odpowiedź jest prosta. Tyle razy, ile to po prostu będzie możliwe, bo jesteś de facto w punkcie, w którym można powiedzieć, że drukujesz pieniądze. Jeśli jesteś trenerem personalnym, właścicielem studia treningowego mm, i chcesz wyskalować swoje studio treningowe, generalnie swój biznes, lub jesteś trenerem personalnym właśnie do dwudziestu do pięćdziesięciu tysięcy miesięcznie, bez wrzucania treści organicznych, wydawania majątku na reklamy i nieskutecznych agencji marketingowych, to możesz kliknąć teraz pierwszy link w opisie, umówić z niego bezpłatną rozmowę, bezpłatną konsultację, gdzie pokażę Ci, jak moglibyśmy zaimplementować nasz system w Twoim biznesie, aby pozyskać wielu nowych, wysoko płacących klientów i koniecznie zapoznaj się również z innym filmem, który wyskoczył Ci właśnie na ekranie. Ja dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego krótkiego filmu, ale mam nadzieję, że treściwego i do następnego.